Hej siemanko, z tej strony M C Diaxer y, i to jest moja nowa seria mm, Busters, BustersCraft, którą zapowiadałem już od paru miesięcy, nawet wtedy, kiedy nie nagrywałem z głosem. No, więc widzimy się, jak już no, będzie pierwszy mit, więc robię cięcie, więc zobaczymy się za chwilę. Okej, jesteśmy już przy pierwszym micie. Rozwaliłem drzewko, taka piękna mapka. Okej, jesteśmy przy pierwszym micie. I mit się naz-, i no mit to jest, czy to prawda, że po mm, tym Sansandzie chodzi się ten wolno, po lodzie troszkę szybko, a po Soulsandzie no i lodzie to super wolno. Zobaczymy. Tutaj jest sam Soul Sand i jak się chodzi, tak się chodzi. A po lodzie? No się ślizga, tak się chodzi. Dobra, teraz chwila prawdy, jak się chodzi po tym. Ło matko, ej. Ej, ja naprawdę nie mam shifta tutaj. Jakbym miał shifta, to bym chodził tak. O, tak się chodzi z shiftem, a tak bez shifta, więc... Fajny mit, fajny mit, fajny mit. Dobra, więc widzimy się przy następnym micie. Okej, już jestem. Następny mit to jest, czy to prawda, że jak się mm, posadzi dno dirta, potem na to sadzonkę, a potem na to piasek i wtedy zniszczy się dirta, to mm, piasek będzie li-, lewitować. I chciałem to sprawdzić na wszystkich sadzonkach, więc nie widzę na F jeden, więc muszę zrobić tak. Więc no cóż, robimy dalej. O! Trochę się zaskoczyłem. Tu też. Tu też. No i tu też, no super, no mit jest potwierdzony. No a co? Okej, już jestem. Chciałem tylko sprawdzić jeszcze, czy to działa na te zwykłe, na te inne kwiatki. No więc próbujmy. Działa. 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 Dobra, jeszcze te obok. Działa. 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 I oto tak można mieć domek z piasku. A jak się zniszczy, no to wszystko leci. A te zostały, nie wiem czemu. Hm. Okej, więc przejdźmy do kolejnego. Okej, jesteśmy już przy kolejnym micie. I mit polega tak. Czy to prawda, że jeżeli podpali się krzesiwem T N T, to ono wybuchnie? No cóż, zobaczymy. Ale żeby było fajniej, wezmę sobie to na survival. Okej, i będzie się działo, będzie się działo. Pum. Naprawdę zginąłem. Po prostu świetnie. No dobra, ale mit jest potwierdzony. Widzimy się przy następnym micie. Okej, jesteśmy już przy ostatnim micie, więc czy to prawda, że jeżeli zrzuci się jakiś przedmiot z dwustu kratek, to on zniknie? No cóż, zobaczymy.
Jak się rzucało? Okej, już wiem. Ui. Rzuciłem mojego patyczka. Więc polećmy zobaczyć, czy on tu jest. No i jest. Więc, więc mit jest, no, nie potwierdził się, no, jest prawdopodobny, chyba że źle policzyłem kratki, no ale cóż. Dobra, widzimy się za chwilę. Okej, już jestem. Jesteśmy przy naszej tabeli punktacji. Prawdopodobnych były jeden, potwierdzonych były trzy, niepotwierdzonych było zero, więc dzień się udał. Księżyc już tutaj wschodzi, więc no cóż, będę na to mówił słonecznikowa tabelka. Okej. Więc dzięki za obejrzenie tego filmu. Myślę, że wam się spodobało. Księżyc wschodzi na Optifine z księżycem. Pamiętaj, nigdy nie patrz na diaksa w pelerynce, który, który jest obok księżyca, bo może się to dla ciebie źle skończyć. I, i. Ale bez już takich komentarzy. Dzięki, że ze mną byliście. No, będą następne odcinki na pewno. I w, w komentarzach pi-, piszcie, y, też swoje mity. Ja będę wszystkie sprawdzał, jakby co, więc trzymajcie się, no i na razie.